Jak obudzić potencjał drzemiący w kiepskiej działce i zbudować na niej taki dom? Drodzy, ten wysoki, przystojny mężczyzna po mojej prawicy to Marcin, architekt, który wybudował ten dom, przepiękny dom, wyjątkowa architektura.
Cześć, witam. Zaprojektował, nie wybudował.
Przepraszam, zaprojektował rzeczywiście, aczkolwiek ciężkiej pracy się nie boisz. No i właśnie, mówiąc o ciężkiej pracy, to chciałbym nawiązać do tematu działek. Kiedy szukamy działki pod nasz dom marzeń, szukamy działki idealnej, która nie ma wad, która jest z pięknym widokiem, ale też często takie działki dużo kosztują. Być może lepszym pomysłem jest kupienie tańszej działki, która ma pewne wady, tak jak to było w tym przypadku. Jak ta działka wyglądała, zanim ten piękny dom tu powstał?
Mamy tutaj działkę, gdzie jest dość duże zróżnicowanie topograficzne terenu. Działka początkowo była bardzo mocno zarośnięta drzewami. Było na niej mnóstwo i cały czas są te kamienie, głazy narzutowe. Także staraliśmy się tutaj dostrzec, dostrzec ten potencjał. Staraliśmy się rozmawiać z tą przyrodą, odpowiadać na te parametry brzegowe, które zastaliśmy, a nie walczyć, czyli raczej projektować przez dialog z tym otoczeniem i dostrzegać, dostrzegać walory, które możemy, które możemy wykorzystać.
Skąd ten pomysł na taką bryłę? Dlaczego nie stanęła tu, nie wiem, nowoczesna stodoła, która jest prostą bryłą?
No właśnie, ten kształt każdej z tych połówek serca odpowiada nachyleniu terenu. Tak naprawdę jest, ten kąt nachylenia jest echem kąta y, tych, y, tych półek skalnych, które tutaj widzimy. I to był główny zamysł, żeby ta bryła wyglądała jak taki prostokąt, który jest wpisany w tą topografię, niemalże ześlizgujący się i maksymalnie wpisujący się w, w kontekst, w kontekst tej działki, żeby to nie była taka bryła mocno dominująca, tylko rozmawiająca z tym otoczeniem i maksymalnie się w to, w to otoczenie wpisująca. Taki był, taki był główny, taki był główny zamysł w tym wszystkim.
Rozdział pierwszy, strefa wejściowa i tak jak to w strefach wejściowych bywa zazwyczaj, w przedsionkach, zwał jak zwał, wiatrołapach, strefa przechowywania, czyli szafa bardzo wysoka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć skrzydeł, które kryją płaszcze, kurtki i różne inne rzeczy, które też trzymacie u siebie w takich miejscach. Następnie mamy pomieszczenie gospodarcze łamane przez kotłownia, nie wchodzimy tam, niewiele ciekawych rzeczy jest. Zapraszam dalej i coś, co powinno znaleźć się przed wejściem do salonu, czyli tutaj jest toaleta, a właściwie łazienka, bo jest też kabina prysznicowa. A to dlaczego jest tutaj kabina prysznicowa, opowie Marcin.
No właśnie, więc funkcjonalnie W strefie wejścia przy holu pewnie wystarczyłaby tylko toaleta, ale tutaj zdecydowaliśmy się na umieszczenie prysznica z tego względu, że jest to też łazienka, która funkcjonuje w połączeniu z pokojem, który normalnie jest gabinetem pana domu, ale w razie potrzeby może być też pokojem gościnnym. Także ta elastyczność funkcji jest dość istotna, bo nie musimy budować kolejnych metrów kwadratowych z myślą o gościach, skoro ci goście przyjeżdżają do nas sporadycznie, wystarczy zaadaptować przestrzeń, którą już mamy.
Czyli gość, jeżeli będzie tutaj spał, to nie musi szukać w domu na piętrze łazienki, wystarczy, że zrobi kilka kroczków i tutaj już.
No tak, nie, nie przekracza tej, tej, tej powiedzmy strefy, nie wchodzi do tej strefy prywatnej, intymnej dla każdej rodziny, tylko pozostaje w tej strefie wejściowej. A o tym, czy wejdzie dalej, czy nie, decydują właściciele.
Rozdział drugi naszej opowieści, jak już mamy tę metaforę literacką, czyli kuchnia. Otwarta na całą przestrzeń salonu. O nim za chwilę powiedzmy sobie o tym miejscu, gdzie przygotowuje się, się posiłki. Jaka jest funkcja tej przestrzeni?
No tak, kuchnia otwarta na przestrzeń salonu, ale jednocześnie otwarta na taras, bo ta kuchnia, nie wiem czy zauważyłeś, ma dość długi, linearny układ z tego względu, żebyśmy mogli korzystać z tej kuchni z dwóch stron. I latem przy otwartych przeszkleniach i mieszkańcach, użytkownikach korzystających z salonu możemy stać po tej stronie wyspy, ale na przykład zimą albo w niepogodę możemy sobie stanąć po tej stronie wyspy i wtedy mamy widok na część dzienną, kominek i telewizor. Także o, na przykład.
Kiedy szara polska jesień wjeżdża na pełnej, to odwracamy się od niej i mamy kontakt z domownikami i z kominkiem w salonie, tak?
Dokładnie. Bardzo trafna uwaga, tak, tak.
Mhm. Mamy podłużną wyspę. Em, niewielka strefa przechowywania w tej części, tak, za ścianą, ale została ona zbalansowana tym, co znajduje się pod wyspą. Bo z dwóch stron chyba, bodajże z tamtej też.
Tak, to jest podwójny, podwójny aspekt, tak. Staraliśmy się wykorzystać maksymalnie, aczkolwiek e, te elementy wyposażenia, które wymagają e, instalacji, większej ilości instalacji, znajdują się tutaj w ścianie, a tutaj mamy tylko zlew i, i kuchenkę.
Jak teraz patrzycie na mnie przez to światełko, to właśnie o nim chcę powiedzieć, może nie o tym sztucznym, ale prawdziwym i naturalnym, bo kiedy spojrzycie na ścianę za mną, ścianę klatki schodowej, to działa ona jak wielkie białe płótno, które doświetla nam przestrzeń kuchni. Dlaczego tak?
Tak, dlaczego? Y, pewnie zauważyliście, że w tej przestrzeni y, główne przeszklenie znajduje się po jednej stronie, a w tej części, y, jeżeli byśmy tutaj tej klatki schodowej nie mieli, to byłoby najciemniejszy i najmniej doświetlony element tego rzutu.
To jest ślepa ściana, tu nie ma żadnego przeźrocza.
Zgadza się. Dlatego nad tą klatką schodową mamy doświetle i mamy takie trochę pożyczone, odbite, miękkie światło, które dodatkowo rozświetla nam tą przestrzeń.
Zapraszam Ciebie, Marcinie, dalej. Będziemy chwalić się kolejnymi pomieszczeniami. Wyjdźmy już może z kuchni, czy przejdźmy do salonu, bo To właściwie jest element, który zachwyca już od samego progu, od wejścia. Wy tego nie widzieliście, ale to, co teraz znajduje się w kadrze, widać też od strony drzwi wejściowych, czyli bardzo szerokie, długie przeszklenie. Ile to jest metrów?
Około jedenaście metrów to przeszklenie. Tak, no to jest jakby forma y, tego dialogu, tej przestrzeni y, z ogrodem, czyli maksymalne doświetlenie, y, maksymalne otwarcie widokowe, maksymalne otwarcie perspektywiczne na ogród.
Tak, i be, można wyjść bezpośrednio na taras, mamy bezprogowe przejście, też bardzo wygodne, olbrzymie przesuwne drzwi, ale jeszcze zwrócę mm, uwagę na pewien element, który tutaj widać, mianowicie kafle i rodzaj tych kafli, ponieważ one są tak jakby takie plamkowane, kropkowane, to troszkę wygląda jak plamki kawy czy jakieś kamyczki, ale te kafle są czyste, a y, takie wykończenie powoduje, że naniesiony brud y, jest mniej widoczny i po prostu łatwiej się dba o taką przestrzeń.
Dość, dość praktyczne, tak? A te malutkie elementy gdzieś nawiązują stylistycznie do kolorystyki umeblowania.
Przechodząc na piętro, zwróćcie uwagę, jak jasno jest w tej klatce schodowej, a to zasługa tego przeszklenia nad naszymi głowami, o którym wspominaliśmy będąc w salonie. A teraz rozdział to już chyba drugi, tak? Czy trzeci?
Drugi albo trzeci.
Zgubiłem się. Sypialnia w każdym razie. Mamy tutaj sypialnię, dość wysoką przestrzeń i chyba każde pomieszczenie na piętrze jest tej wysokości.
Tak, tak. Zależało nam na tym, żeby tą geometrię bryły zewnętrznej odzwierciedlić wewnątrz, nie ograniczaliśmy się tutaj. Także wszystkie pokoje na górze mają otwarty sufit, co też potęguje doznanie tej, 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 tej przestrzeni.
Tak, mamy tutaj jeszcze dwa towarzyszące pomieszczenia, po prawej i lewej mojej stronie. Tutaj znalazło się tutaj garderoba.
Tak, tutaj mamy garderobę i początkowo w projekcie planowaliśmy dedykowaną dla tej łazienki, przepraszam, dedykowaną dla tej sypialni łazienkę, ale ostatecznie właściciele zdecydowali się na zaaranżowanie tej przestrzeni jako drugiej, drugą garderobę, także tutaj nie mamy łazienki, mamy dwie garderoby.
Mhm. Ale mamy zlicowane drzwi, to jest podkreślenie tego minimalizmu, czystą przestrzeń, czystą formę tutaj też i mamy rodzaj ogrzewania w tej przestrzeni. To jest takie ym, przedpotopowe ogrzewanie podłogowe.
Nie wiem, czy przedpotopowe, <laughs> ale na pewno tak. No, ogrzewanie podłogowe e, znajduje się na parterze, tam gdzie mamy trochę większą masę termiczną i to jest bardziej zasadne, a na górze w tych sypialniach mamy ogrzewanie kanałowe.
Ukryte w podłodze, tak. To znaczy w kanale, w tym to, to miałem na myśli, bo klasycznie grzejnik mielibyśmy na ścianie, tak.
Znaczy
Ale tutaj nie jest on na ścianie, no bo zgodnie ze sztuką ogrzewanie jest przy...
przy oknie, tak? No tutaj przy tych dużych przeszkleniach zależało nam na tym przede wszystkim, żeby nie blokować widoku na zewnątrz, czyli znowu wracamy do tego połączenia zewnętrza z wnętrzem, ale też grzejniki umieszczamy przy dużych przeszkleniach, żeby przeciwdziałać jakiejś kondensacji, chociaż na szczęście ona nie jest tutaj problemem. Budynek jest wyposażony w rekuperację, także nie, nie dochodzi tutaj do, do kondensacji, nie ma problemu z kondensacją.
Słuchajcie, moi drodzy, teraz zabieram Was i Marcina ze sobą w podróż. A najpierw otworzę drzwi. Człowiek uczy się całe życie, musicie zobaczyć.
Zamknięte, ciężko wejść.
Ale przy okazji zwróciłem uwagę, że tak ciężkie przeszklenie jest bardzo łatwe w operowaniu, lekkie. Przechodzimy na zewnątrz. Dlaczego? Zobaczcie stamtąd. Bo kiedy wyjdziemy na zewnątrz, na ten balkonik, okazuje się, że można z niego prędko zejść. Cały czas jesteśmy pod zadaszaniem, a więc żadna brzydka pogoda nam nie straszna. I tymi schodami zaraz dojdziemy do pewnego nieoczywistego miejsca, zaskakującego. Opowiedz trochę o tych założeniach architektonicznych tarasu połączonego z tym budynkiem.
No tak, zależało nam na tym, żeby walory tego ogrodu mogli docenić nie tylko użytkownicy, którzy w danej chwili znajdują się na parterze, ale też ci, którzy znajdują się w sypialniach, w pokojach na górze. Dlatego wysz-, wyszliśmy z taką propozycją schodów z pokojów bezpośrednio na ogród.
Mhm, a przy okazji popatrzcie, jak dużo tu jest drewna. Wewnątrz mamy minimalizm, czyste, e, czyste przestrzenie, jasno i biało, a tutaj pełno drewna. W środku to też nawiązuje do kontekstu okolicy.
Tak, tak.
Mijamy gabinet, który pokazywaliśmy na początku i wchodzimy do góry. I przy okazji to fenomenalne rozwiązanie, bo wyobraźmy sobie oto człowieka młodego, który wychodzi na przykład na późne korepetycje do godziny drugiej, gdzie popija sok pomarańczowy i rodzice nie wiedzą, kiedy do domu wraca, wchodzi prosto do pokoju.
Do kolejnej sypialni. Oczywiście.
No dobrze, kolejne pomieszczenie. Panie drogi architekcie Marcinie, zapraszam.
Dzięki.
I objaśnię, gdzie jesteśmy.
No tak, jesteśmy w pokoju nastolatka, w którym znajduje się wszystko to, co w standardowym pokoju. Mamy miejsce na łóżko, mamy biurko, mamy szafę wbudowaną, która, w której możemy ukryć rzeczy, które niekoniecznie, niekoniecznie chcemy, żeby się nam plątały pod nogami, ale zostaje nam też przestrzeń na hobby nastolatka. W tym przypadku mamy tu lunetę, która dość wymownie opowiada o tym, czym się nastolatek interesuje. Też podobnie jak w pozostałych sypialniach mamy otwarty sufit, żeby potęgować to uczucie, poczucie przestrzeni, no i widok, widok na, na ogród.
Tak, ten balkonik, którym przed chwilą weszliśmy. W tym domu jest jeszcze jeden pokój dziecka, nastolatka, w zależności od wieku, podobny do tego i też ma balkon, ale tam akurat nie ma możliwości wejścia do środka, jest on jakby wydzielony. Na tym piętrze, w tym domu są jeszcze dwa ostatnie pomieszczenia i to są.
Tak, to jest pralnia z suszarnią i łazienka rodzinna.
To idźmy zobaczyć, w jaki sposób zaprojektowałeś te pralnie, suszarnie i co jest ergonomicznego w tym układzie.
Tak, no więc pralnia, suszarnia, półki z urządzeniami. Dlaczego znajduje się na piętrze przy sypialniach?
Dlatego, że w tych sypialniach mamy największą ilość tekstyliów, która wymaga prania i obsługi. Mamy pościel, mamy ręczniki, mamy największą, największą ilość ubrań. W związku z tym zasadnym było umieszczenie tej pralni przy tych pomieszczeniach, a nie na przykład w piwnicy bądź też, bądź też w kotłowni.
No tak, mało kto rozbiera się w salonie, chyba że go najdzie akurat Zew Amora, to wtedy może. Jest ostatnie pomieszczenie przepiękne, zapraszam Was do środka, bo jest ono wyjątkowe, jest na czym oko zawiesić, jak kolokwialnie się mówi. Trochę czuję się tutaj jak w takiej łaźni rzymskiej, a nie w zwykłej łazience.
No tak, przestrzeń, łazienka rodzinna. Tu takim elementem głównym oczywiście oprócz urządzeń mamy okno zamontowane w połaci dachowej dość wysoko, sterowane elektrycznie. Daje nam ono takie ciepłe, miękkie światło, dzięki też zapewnia trochę intymności w tej łazience. No, zależało nam na tym, żeby, żeby to, to odczucie było, yy, dawało nam sporo komfortu użytkownikowi.
A też jak liście jesienią z tej brzozy spadną, to widać rozgwieżdżone niebo. Jaka romantyczna perspektywa.
Wspaniale. I oczywiście nad wanną.
Mhm, tak, dokładnie, nad wanną. Marcin, słuchaj, ostatnie pomieszczenie, ale tutaj jedna rzecz mi się nie zgadza, bo to jest jedna łazienka na trzy sypialnie.
Zgadza się. Rozmawialiśmy o tym troszkę wcześniej. Ta łazienka obsługuje trzy pokoje sypialne, ale pamiętaj, że w pierwszej sypialni rodziców, w jednej z garderob, z garderób mamy możliwość zamontowania, zainstalowania łazienki, tak? Mamy tam piony kanalizacyjne, mamy wodę. Jeżeli by była taka potrzeba w przyszłości, to jest taka opcja.
No i tutaj dobitnie ten przykład pokazuje, że nie każda rodzina ma takie same potrzeby. Czasem potrzebujemy więcej albo mniej łazienek, a poza tym to już tak gwoli ścisłości przypomnę, że przy wejściu nie było toalety, a była łazienka, z której też można skorzystać.
Łazienka. Zewnętrzne wymiary tego budynku sześć na siedemnaście metrów. Na planie Elki, takiej powiedzmy zakrzywionego prostokąta. Powierzchnia całkowita około sto czterdzieści pięć metrów kwadratowych, o, o ile mnie pamięć nie myli. Natomiast użytkowa niecałe dwieście metrów kwadratowych.
Budowa trwała sześć lat, to trochę czasu w naszych warunkach.
Tak.
Nie wchodzimy w, w dygresję z, jak, z jakich względów, ale gdybyśmy pokusili się jednak, bo nas to bardzo interesuje, ile może kosztować dzisiaj taki dom, to jak ty jako architekt byś go wycenił, gdyby przyszedł do ciebie ktoś z naszych widzów i powiedział: Marcin, piękne, buduj.
Tak, z różnych, z różnych względów. Nie mówiąc o działce, to koszty budowy za metr kwadratowy to jest około pięć tysięcy złotych, czyli mówimy koszt stanu deweloperskiego około milion dwieście tysięcy złotych, pewnie na dzień dzisiejszy. Tak, chociaż to jest taki szacunek.
A powiedz mi, bo jesteśmy w Gorlicach, daleko od tych wielkomiejskich ośrodków w Polsce. Czy budowa takiego domu tutaj jest tańsza niż na przykład pod Warszawą, pod Poznaniem?
To znaczy myślę tak, koszty materiałów pewnie są zbliżone yy, na terenie całego kraju, ale koszty robocizny na pewno się różnią. No tutaj na południu Myślę, że są w okolicach średniej krajowej, ale nie są to najwyższe koszty, tak? Na pewno nie jest to Mazowsze, na pewno nie jest to Warszawa albo Śląsk.
Mhm.
Także na pewno te koszty samej robocizny są trochę niższe.
To teraz trochę porozmawiajmy o działce. Jakie były jej silne strony, kiedy tutaj przyjechałeś?
Okej, więc yy, i dlaczego ta działka? No przy, przede wszystkim lokalizacja. Lokalizacja odpowiadała yy, klientowi bardzo. Yy, działka została pozyskana yy, wewnątrz rodziny, że staraliśmy się pracować z tym, co mamy. Tak? Także klient nie rozglądał się za inną działką, tylko raczej staraliśmy się mm, znaleźć pewne rozwiązania, które mogłyby by z tą działką e, współgrać. Yy, I tak jak rozmawialiśmy na początku, coś, co mogłoby się wydawać minusem, tak naprawdę okazało się plusem, czyli ta złożona topografia, tektonika, bardzo zróżnicowane poziomy, y, głazy narzutowe i bardzo dużo starodrzewu, y, też trochę samosiejek, y, mogłyby się wydawać minusem, ale dostrzegliśmy w tym ogromny potencjał. Jak przeszliśmy się po tej działce, mikroklimat, odczucia takie wewnętrzne, tak, poczuliśmy, że to jest miejsce, gdzie naprawdę można stworzyć coś wyjątkowego i zaczęliśmy pracować po prostu z, zaczęliśmy pracować z, z tym otoczeniem i wynikiem tej pracy była taka, a nie inna forma, taka, a nie inna bryła tego budynku.
Gęsty starodrzew, kamieniste podłoże i nierówności na działce. Te wszystkie wady okazały się być tu zaletą przy ciężkiej pracy i dopasowaniu architektury. A jeżeli wy znacie ciekawy dom w waszej okolicy, który chcielibyście zobaczyć w naszym programie, to napiszcie do nas na naszym Instagramie.